A oto i ona, najwspanialsza maszyna drogowa w historii. Niniejszym skazuję cię na ciężkie roboty drogowe. Osobiście dopilnuję, żebyś naprawił tę drogę.
Ja? Zgłupieliście wszyscy.
Wiesz, to niby trochę nie jest najlepszy moment, ale wisisz mi 30 200 za obsługę prawną.
Co?
No to może teraz przywitaj się z Bessi i zaprzęgamy cię.
Już lecę, łap mnie.
Zaczynasz tutaj koło sądu, a kończysz aż tam, przy remizie.
O, żeż ty szmata drogi.
Ej, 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 zaraz, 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 ile mi to zajmie?
No, jak się trochę sprężysz, makniesz to w 5 dni.
5 dni? Ale ja muszę zaraz jechać bajerować tych zdajno, co?
Jak ci się tak śpieszy, przestań ględzić i bierz się do roboty. Potrzeb go złołem.
Spoko Maroko. Ej.
Złapcie mnie!
Niby, że trzeba było najpierw go zaprząc, a potem roztworzyć skobelek, tak?
No to pan, Jochmeny! Trzym się, Bessi! Jadziem do tej Kalifornii! Ja! A, wiatr tak. A, tak! Nie. Nie, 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 nie. Nie, no nie, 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 nie. Pusty bak. Przecież dopiero tankowałem.
<laughs> Widzisz, jesteśmy chytrzejsi niż myślałeś.
Bo jak to tak, bak?
Spuściliśmy ci benzynę, jak spałeś.
Wow, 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 wow!